Radio Katowice.
Państwa i moim gościem we wtorkowy poranek jest wybrany wczoraj na marszałka województwa śląskiego Wojciech Saługa. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu i trzymamy kciuki za maturzystów dzisiaj.
Trzymamy kciuki. Pamięta pan swoją maturę?
Pamiętam klimat, myślałem, że będę zawsze pamiętał wszystkie pytania, a niektóre wypadają z głowy i mam coraz trudniej sobie przypomnieć szczegóły, jak brzmiały. No ale klimat pamiętam zawsze, to emocje bardzo poważne, wydaje się to najtrudniejsza rzecz w życiu, a patrząc z perspektywy to jedna z wielu tam jakichś potyczek o to, żeby się kształtować i, i zdobywać umiejętności.
Życzymy zatem połamania piór i długopisów. Już nie panie pośle, a panie marszałku, jak się pan czuje w nowej roli? Choć może nie do końca nowej, bo pełnił pan funkcję marszałka województwa śląskiego w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące osiemnastego.
Tak, to taki trochę comeback, taka przerwana też kadencja pięć i pół lat temu. Werdykt wyborców był inny, a zdrada jednego pana z Żor spowodowała, że kto inny wziął odpowiedzialność za województwo śląskie. Natomiast tu nie chodzi o to, żeby się czuć, to nie jest ważne, jak ja się czuję do polityki, do, do stanowisk. Nie aspiruję się po to, żeby mieć uśmiech na twarzy, ale o to, by służyć ludziom i brać odpowiedzialność za sprawy, które się dzieją. Ja jako marszałek województwa, coś w rodzaju takiego regionalnego śląskiego rządu, no bierzemy odpowiedzialność za, w ramach koalicji piętnastego października za to, co będzie się działo przez najbliższe lata w samorządzie województwa śląskiego i raczej taka odpowiedzialność, troska, to, to są moje myśli, a nie dobre samopoczucie.
Ta koalicja, o której pan wspomniał, zawiązała się również wczoraj. W jej skład wchodzi dwudziestu radnych Koalicji Obywatelskiej, pięciu radnych Trzeciej Drogi i dwóch radnych Lewicy. I we wczorajszym głosowaniu otrzymał pan dwadzieścia dziewięć głosów spośród czterdziestu pięciu radnych sejmiku, a to oznacza, że pana kandydaturę poparło dwóch radnych z Prawa i Sprawiedliwości. Czy spodziewa się pan transferów? Czy to było dla pana zakoń- zaskoczenie?
Jest to zaskoczenie, nie wiem, kto na mnie zagłosował.
Bo to było tajne głosowanie.
Mówię, mówię dziękuję, <laughs> bo nie wiem, może ktoś, ktoś słucha. Mam nadzieję, że to nie była pomyłka. A może to było coś, to co mówiłem przed chwilą, taki skradziony trochę urząd pięć lat temu, słynna korupcja polityczna i może ktoś miał lekkie wyrzuty sumienia, może pan Kałuża zagłosował na mnie. Nie wiem, raz się to tylko pojawiło. Raz jeszcze dziękuję, każde poparcie jest ważne, nie planujemy transferów, absolutnie nam dzisiaj nie to w głowie. Mamy stabilną większość, dwudziestu siedmiu radnych, tak jak mówię, w ramach koalicji piętnastego października. Wczoraj podpisane porozumienie, bierzemy odpowiedzialność za województwo śląskie i działamy razem.
Z Sejmu przy Wiejskiej w Warszawie wraca pan do samorządu. Panie marszałku, czy porzucenie polityki krajowej na rzecz samorządu jest w porządku wobec wyborców, którzy głosowali na pana w wyborach parlamentarnych w październiku?
No nie da się u nas inaczej konstruować pewnych władz, jak są jedne wybory za drugimi. No cały czas są wybory. Ludzie gdzieś kandydują, a partie muszą wystawiać kandydatów. Natomiast Sejm funkcje uchwał ustawodawcze, zarząd województwa funkcje wykonawcze. Na koniec chodzi o to, żeby mieć sprawczość i brać sprawy w swoje ręce. Startujemy w wyborach właśnie po to, by wygrywać i realizować nasze programy i brać odpowiedzialność za losy ludzi na końcu. Więc ja jako przewodniczący Platformy Obywatelskiej, oczywiście gdy była walka o Sejm, walczyłem o, o Sejm, natomiast gdy zrodziła się nie tyle szansa, tyle wygraliśmy wybory, ale, ale szansa wzięcia odpowiedzialności za rządzenie, czyli funkcje wykonawcze w województwie śląskim, no zostałem jakby predysponowany do tego przez, przez moje ugrupowanie i nie mogę się od takich ról uchylać, więc żadne, żadne oszustwo, żadne manipulowanie wyborcami. Wyborcy są często mądrzejsi od nas i wiedzą, co robią. Popierają ugrupowania, popierają liderów, ale też żądają od nas sprawczości, skuteczności, brania odpowiedzialności i, i to właśnie robimy.
To teraz, panie marszałku, porozmawiajmy sobie o województwie śląskim. Zapowiedział pan, że jedną z pierwszych rozmów, jakie zamierza pan odbyć, będzie rozmowa z minister przemysłu Marzeną Czarnecką. Ten resort ma siedzibę w Katowicach, a dziś dodatkowo w stolicy województwa śląskiego zbiera się rząd.
Tak, to bardzo ważne, to bardzo ważny gest kiedyś wyborczy w sensie ogłoszenia, że takie ministerstwo powstanie, później dotrzymanie obietnicy i ulokowanie tego ministerstwa w Katowicach. Natomiast województwo śląskie dzisiaj przed, ciągle przed yy, trudną sytuacją związaną najogólniej rzecz mówiąc z transformacją przemysłu i temu też ulokowanie tego ministerstwa służy, więc musimy nawiązać współpracę samorząd, minister przemysłu, rząd, inne instytucje rządowe, ponieważ świat biegnie do przodu, a my nie możemy stać w miejscu. Ciągle mówimy, mówimy, mówimy o transformacji, natomiast ta transformacja ciągle mamy wrażenie, że przebiega zbyt wolno i mylimy transformację województwa śląskiego z likwidacją górnictwa. To nie o to chodzi. Chodzi w tej transformacji o to, żeby gdy stare przemysły odchodzą do lamusa, bo one odchodzą, czy my chcemy, czy nie. Tak jak no widzimy, ile zmian jest na świecie, to jeżeli te stare przemysły odchodzą do lamusa, to musimy ulokować tu takie aktywności, takie miejsca pracy, takie szkoły, żeby ludzie stąd nie wyjeżdżali, ale zostawali i chcieli tu żyć. I to jest jedyny ratunek, ale też przyszłość województwa śląskiego. Jeżeli nie będziemy robić nic, to po prostu przemysły się zlikwidują, a ludzie stąd wyjadą. A nie o to chodzi.
W Jaworznie miała być fabryka Izery.
No, obietnica premiera Morawieckiego skończyło się na slajdach. Dzisiaj być może, być może chiński inwestor będzie chciał budować fabrykę samochodów elektrycznych.
Wszystko w rękach raz inwestora, dwa, dwa rządu, ale mit o polskim samochodzie elektrycznym już odszedł do lamusa. Nie ma takiego projektu, a nie wiem, czy szkoda, ale też nie, nie, nie jestem przekonany, że państwo powinno budować państwowe samochody.
I będzie się pan starał, żeby inny przemysł tutaj na Śląsku powstawał.
Od tego, ale absolutnie tak, to, to, to nasze wyzwanie. Musimy lokować nowe miejsca pracy, nowe fabryki, nowoczesne, żeby ludzie tu się kształcili, uczyli, a na koniec pracowali, żyli i mieszkali.
Panie marszałku, wiem, że chce pan wyrównywać szanse większych i mniejszych ośrodków w regionie, ale co kryje się za tym hasłem? Jakie dysproporcje pomiędzy dużymi a mniejszymi miejscowościami pan dostrzega?
Wystarczy, wie pan, stanąć pod Spodkiem czy na rynku w Katowicach, a następnie wsiąść w tramwaj i przejechać do Siemianowic czy Świętochłowic i, i znajdziemy się nagle w innym świecie. To piętnaście minut drogi, dwadzieścia minut drogi, a, a życie płynie innym rytmem i, i zupełnie są inne problemy. Dzisiaj finanse samorządów są tak skonstruowane, że niektóre opływają w dostatki, mają się świetnie. Gliwice, Katowice, Dąbrowa Górnicza, Tychy, a, a z drugiej strony w ogonie polskich miast, nie tylko śląskich, a polskich, właśnie Mysłowice, Siemianowice, Bytom, Piekary, miasta, gdzie nie mają na żaden rozwój, gdzie, gdzie, gdzie ledwo dopinają budżety. Przed nami na pewno poważna rozmowa o nowym kształcie metropolii. Premier zapowiedział, że jeżeli dogadamy się tu w regionie, to on wszystkie takie jakby nasze pomysły zaakceptuje. Natomiast debata o tym, jak te miasta rozwijać równomiernie i żeby nie były jedne ośrodki rosły w siłę, a drugie po prostu upadają i stają się takimi dzielnicami no, kłopotliwymi. Nie chcę, nie chcę nazwać biedy, ale patrząc na, na, na niektóre osiedla dzielnice, no nie wygląda to wszędzie tak dobrze jak chociażby centrum Katowic.
To pana poprzednik Jakub Chełstowski nie starał się mm, zmienić obraz, obrazu tych mniejszych miejscowości?
Tego nie wiem, bo, bo nie, nie rozmawiałem z nim na ten, na ten temat. Natomiast największą krzywdę samorządom uczynił poprzedni rząd. Zabierał kompetencje samorządom, ograniczał finanse. I jedyne, co później próbował łatać dziury, to myśmy to mówili papierowe czeki. Często wydawało się, czy wydaje się bez pokrycia. Nie można zmieniać naszych miast, nie można zmieniać naszych gmin, zabierając im kompetencje, zabierając im środki i próbować sterować tego, to z centrali. My dzisiaj w ogóle jako ugrupowania piętnastego października mówimy dość sterowania tutaj naszymi sprawami z Warszawy. Nie będą, chociaż jestem członkiem partii, ale nie o to chodzi, żeby nam partie z Warszawy decydowały, co my tu mamy robić, bo my tu żyjemy i wiemy najlepiej, tak? Wybieramy wójtów, burmistrzów, starostów, marszałków, lokalne społeczności i, i, i dajmy po prostu ludziom żyć, tylko dajmy za co żyć, a, a w tym jest dzisiaj kłopot.
Lokalne społeczności. Panie, panie marszałku, do Polski płyną środki z, klejo, z Krajowego Planu Odbudowy. Wiemy już, jakie kwoty trafią do województwa śląskiego i na co zostaną spożytkowane?
Na co spotka- zostaną dokładnie spożytkowane, to określam też konkursy bądź, bądź wspólne projekty. Na pewno odblokowanie tych środków to gigantyczna szansa. Nam będzie zależeć, żeby wykorzystać je a sprawiedliwie, dwa pożytecznie, więc potrzebna będzie, ona się gdzieś toczy w kuluarach, ale, ale taka debata właśnie w połączeniu z minister przemysłu, jak te środki spożytkować w kierunku takim, jak tu mówiliśmy, żeby one nie tylko je przejeść i żeby coś postawić, tylko żeby to procentowało, żeby to zainwestować, żeby powstały miejsca pracy, atrakcyjne miejsca do życia i, i, i miejsca do nauki, bo jedynie kształcąc tu ludzi, przyciągając tu ludzi, żeby mieli dobre miejsce do mieszkania i pracy, jesteśmy w stanie jakby rozwijać województwo e, śląskie.
Zainwestować. Mhm. I tutaj czas naszej rozmowy niestety dobiega końca. Moim i Państwa gościem w Radiu Katowice był dziś marszałek województwa śląskiego Wojciech Saługa. Dziękuję bardzo za spotkanie i rozmowę.
Bardzo dziękuję, miłego dnia. Jeszcze raz za maturzystów trzymajmy kciuki.
Radio Katowice.